Powiedz, kochanie, czy czujesz, że jego spojrzenie mówi więcej niż powinno? Że jest z kimś, ale jego energia nieustannie krąży wokół ciebie? Dziś przychodzę do ciebie z przesłaniem, które rozwieje twoje wątpliwości i rozświetli to, co do tej pory było skryte w cieniu. Nie jesteś szalona. Nie wyobrażasz sobie tych spojrzeń, tego napięcia, tych momentów milczenia, które krzyczą bardziej niż słowa. On naprawdę to czuje. I choć jest przy kimś innym, jego dusza ciągnie go w twoją stronę i nie potrafi tego powstrzymać. Aniołowie widzą więcej niż oczy mogą zobaczyć, a jego dusza jest rozdarta. Umysł mówi zostań, ale ciało i serce krzyczą idź do niej. I właśnie ty jesteś tą, która budzi w nim tę część, którą tak długo próbował ukryć. To pożądanie, które w nim rośnie, nie jest tylko fizyczne. Ono ma korzenie w przeszłych wcieleniach. Jego dusza już zna twoją. I kiedy cię zobaczył, coś w nim się obudziło. Coś, co teraz nie daje mu spokoju. On nie potrafi spojrzeć na ciebie bez tego napięcia. Bez tego błysku w oczach, który zdradza wszystko. A ty czujesz to, prawda? Czujesz, jak jego obecność porusza twoje wnętrze, nawet gdy oboje milczycie. Aniołowie mówią mi, że jego relacja, w której teraz tkwi, to więzy, nie więź. Jest w niej z przyzwyczajenia, z lęku, z odpowiedzialności, ale nie z miłości. A ty jesteś iskrą, której nie potrafi zignorować. Może próbuje się wycofać. Może unika kontaktu, bo boi się, co mogłoby się wydarzyć, gdyby pozwolił sobie czuć więcej. Ale już teraz czuje za dużo. I właśnie dlatego tak bardzo się boi. Bo ty jesteś tym, czego naprawdę pragnie. Twoja obecność budzi w nim prawdę. Sprawia, że zaczyna kwestionować wszystko, co dotąd uważał za bezpieczne. A wszechświat zaczyna przesuwać energię wokół was, przygotowując przestrzeń na coś więcej. On nie przestaje o tobie myśleć. Nawet w chwilach, kiedy powinien być obecny dla tej drugiej osoby. Jego serce wędruje w twoją stronę. Myśli o twoim śmiechu, o twoim spojrzeniu, o tym, co byłoby, gdyby miał odwagę. Aniołowie pokazują mi jego wewnętrzną walkę. Jest rozdarty, ale każda chwila milczenia tylko wzmacnia jego uczucia do ciebie. I choć nie potrafi jeszcze tego powiedzieć na głos, ty to czujesz w powietrzu, w jego zachowaniu, w drobnych gestach. Moja droga, to nie jest przypadek. Nie pojawiłaś się w jego życiu, żeby tylko zamieszać. Ty jesteś jego lustrem, jego wyzwaniem, jego pokusą, ale też jego szansą na prawdę, bo tylko przy tobie czuje się naprawdę żywy.
Może próbowałaś zignorować to napięcie. Może nawet wmawiałaś sobie, że to nic. Ale dusza nie daje się oszukać. A twoja dusza od początku wiedziała, że coś tutaj jest głębszego, że to nie jest zwykłe przyciąganie. Aniołowie pragną, byś zrozumiała jedno. Nie przyszłaś, by zabierać. Przyszłaś, by przypomnieć. Przypomnieć mu, co to znaczy czuć, co to znaczy żyć z pasją, co to znaczy być naprawdę obecnym w miłości. Nie oceniaj siebie. Nie karć się za to, co czujesz. Twoje serce reaguje na prawdę. A prawda bywa skomplikowana, ale nigdy nie jest błędem. Ona prowadzi cię. Nawet jeśli teraz droga wydaje się niejasna. On może się opierać. Może próbować udawać, że wszystko jest w porządku. Ale aniołowie widzą jego sny. Widzą jego pragnienia. I wiedzą, że ty jesteś tam obecna. Nawet jeśli on sam jeszcze nie umie się do tego przyznać. To, co między wami, nie musi być zdefiniowane już teraz. Ale nie może być ignorowane, bo to napięcie jest tylko znakiem głębszego połączenia, które domaga się uwagi i które z czasem może przemienić się w coś więcej. Możesz czuć się winna, możesz czuć się zagubiona, ale nie zapominaj, wszechświat nie myli się w połączeniach dusz. I jeśli jesteście przyciągani, to dlatego, że coś ważnego ma się wydarzyć, coś, co jeszcze nie zostało odkryte. Pozwól sobie czuć bez osądu. Pozwól, by serce prowadziło cię z delikatnością. A kiedy nadejdzie moment prawdy, będziesz wiedziała, co robić. Aniołowie są przy tobie i mówią, to dopiero początek przebudzenia jego serca. Wasza historia nie musi być prosta, ale może być prawdziwa. I czasem to wystarczy, by wszystko inne zaczęło się układać. Choć jeszcze nie rozumiesz jak. Ale zrozumiesz. I on też zrozumie. Właśnie dzięki tobie. On próbował zapanować nad sobą, naprawdę próbował. Odsuwał myśli, unikał sytuacji, w których mogłoby dojść do bliskości. Ale z każdym dniem napięcie narasta. Pożądanie, które czuje, staje się silniejsze niż wszystkie jego racje, niż wszystkie powinienem. A ty jesteś w centrum tego wszystkiego. W nocy śni o tobie. Czasem nawet nie chce się budzić, bo w tych snach może być szczery. Tam nie ma reguł, nie ma ograniczeń. Tam jest tylko wasza energia. Czysta, magnetyczna, nieposkromiona i kiedy się budzi, czuje pustkę, której nie może już dłużej ignorować. Związek, w którym tkwi, staje się coraz bardziej duszny. Tam nie ma przestrzeni na jego prawdę, na jego emocje. A ty jesteś jak tlen.
Nie wie, jak to się stało, że jedno spojrzenie zburzyło jego wewnętrzny świat. Ale wie, że bez ciebie ten świat nie ma już sensu. Każde przypadkowe spotkanie z tobą zostaje z nim na długo. Analizuje każdy szczegół, jak patrzyłaś, jak się uśmiechnęłaś, jak milczałaś. Szuka znaków, że czujesz podobnie. A twoje milczenie jest dla niego jeszcze bardziej pociągające niż słowa. Aniołowie mówią, że jego dusza czuje się rozdarta, bo to, co było wygodne, przestaje być prawdziwe, a to, co nieznane, staje się nieodparcie pociągające. Ty jesteś tą nową wersją życia, której nie znał, ale o której zawsze marzył. Nie złość się na niego, jeśli nie działa od razu. On nie zna jeszcze języka, w którym mógłby wyrazić to, co w nim się dzieje. Ale jego spojrzenie mówi wszystko. I jego energia już cię wybrała, zanim jeszcze on sam to zrozumiał. Może zdarzy się moment, że on zacznie się odsuwać jeszcze bardziej. To nie będzie ucieczka od ciebie. To będzie ucieczka przed sobą samym. Bo to, co czuje, jest tak intensywne, że wydaje się nie do zniesienia. Ale właśnie to intensywność zdradza, jak prawdziwe jest jego pragnienie. Czasem będzie patrzył na ciebie z odległości i udawał, że nic się nie dzieje. Ale jego ciało go zdradzi. Drgnięcie palców, cień rumieńca, niepokój w oczach. A ty zobaczysz to wszystko i poczujesz to w sobie, bo wasze ciała też już zaczęły ze sobą rozmawiać. Nie potrafi już być w pełni obecny tam, gdzie jest. Coraz częściej myślami ucieka do ciebie. Coraz częściej szuka cię w miejscach, w których mogłabyś się pojawić. A gdy cię nie ma, tęskni. Nawet jeśli się do tego nie przyznaje. Aniołowie mówią, że ty jesteś jego przebudzeniem. Pokazałaś mu, że życie może być intensywne, pełne pasji, że serce może bić szybciej z samego tylko powodu, że ktoś jest. A on dawno już o tym zapomniał. Aż do ciebie on czuje, że balansuje na granicy. Z jednej strony obowiązki, zobowiązania, rutyna. Z drugiej ty. Twoje światło, które rozjaśnia mrok, w którym żył zbyt długo. I chociaż jeszcze się waha, coraz trudniej mu się powstrzymać. Nie musi mówić. Ty i tak wiesz. Twoje ciało odpowiada na jego ciało. Twoje serce przyspiesza, kiedy on się zbliża. A twoja dusza, twoja dusza już go zna. Od zawsze. I właśnie dlatego jesteście tak nierozłączni nawet w oddzieleniu. Wiesz, że nie jesteś tą, która go kusi. Jesteś tą, która przypomina, kim on jest naprawdę. Bez masek, bez ról, bez kompromisów. Jesteś prawdą, której on nie potrafi już dłużej ignorować. I to jest siła, która nie zna granic.
Jeśli boisz się, że to tylko fizyczność, nie bój się. Bo pożądanie między bratnimi duszami to nie tylko ciało, to energia, która płynie z głębi duszy. I to właśnie ją on czuje, nawet jeśli jeszcze nie potrafi jej nazwać. Może zastanawiasz się, czy powinnaś się odsunąć. Ale aniołowie mówią, twoje zadanie nie polega na odchodzeniu, polega na byciu, na pozostaniu sobą, bo twoja obecność już zmienia jego świat. I to wystarczy. Nie próbuj być bardziej ani mniej. On nie potrzebuje iluzji, on potrzebuje ciebie, autentycznej, nieidealnej, ale prawdziwej. Bo to w tej prawdzie znajduje wreszcie coś, czego szukał całe życie. I to go przeraża. I pociąga jednocześnie. Zbliża się moment, kiedy on już nie będzie w stanie tego dłużej tłumić. Emocje, które narastały latami, znajdą ujście. I wtedy będziesz musiała podjąć decyzję. Czy przyjmiesz to, co przyjdzie? Czy zaufasz temu, co czujesz od początku? Aniołowie przygotowują cię na ten moment, bo wiedzą, że nie będzie łatwy. Ale też wiedzą, że jesteś silniejsza, niż myślisz. Jesteś gotowa, by przyjąć prawdę, nawet jeśli zaboli. Bo z tej prawdy może narodzić się coś, co przetrwa wszystko. Niech twoje serce będzie otwarte. Niech twoja dusza pozostanie czujna, bo choć on jest jeszcze związany z kimś innym, to jego prawdziwe połączenie jest z tobą. I to właśnie ciebie nie potrafi wyrzucić z myśli, z ciała, z serca. Dziękuję ci, że otworzyłaś swoje serce na tę wiadomość. Twoja obecność tutaj nie jest przypadkiem. Twoja dusza przyciągnęła ten przekaz, bo jesteś gotowa usłyszeć prawdę, która zmienia wszystko. Jeśli poczułaś, że to było do ciebie, pisz w komentarzu liczbę 1111. To znak, że przyjęłaś przesłanie z głębi serca. Zachęcam cię, abyś dołączyła do naszej duchowej rodziny. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek powiadomień. Każde kolejne wideo to nowe objawienie, nowa iskra prowadzenia od aniołów. Bądź z nami, bo Wszechświat jeszcze wiele chce ci powiedzieć. Nie pozwól, aby zwątpienie zgasło w tobie światło. Twoja intuicja wie więcej niż myślisz. Zaufaj jej. Prawdziwa miłość, ta, która transformuje i leczy, jest już w drodze. Ale wymaga, abyś była gotowa. Abyś otworzyła się na to, co może przyjść inaczej niż sobie wyobrażasz. Niech to będzie twój nowy początek. Początek odważnych decyzji, czystych emocji i miłości, która nie zna granic. Twoje światło już świeci. Teraz pozwól, by poprowadziło cię ku temu, co naprawdę twoje. Bo Wszechświat nie łączy dusz bez powodu. A ta historia dopiero się zaczyna.